Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Prezbiter wobec społeczności świeckiej. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego wygłoszona dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Słowa o dystansie prezbitera wobec dóbr doczesnych wiążą się również z jego stosunkiem do kwestii politycznych. Bardziej niż kiedykolwiek jesteśmy dzisiaj świadkami stałego przenikania się ekonomii i polityki, zarówno w zakresie wielkich problemów o znaczeniu ogólnokrajowym, jak i na mniejszym polu spraw życia rodzinnego i osobistego. Możemy obserwować to zjawisko w przypadku wyborów przedstawicieli do parlamentu i odpowiedzialnych za administrację publiczną, w udzielaniu poparcia listom kandydatów zaproponowanych obywatelom, w wyborach dokonywanych przez poszczególne partie, w wypowiedziach na temat osób, programów i sprawozdań dotyczących zarządzania dobrami publicznymi. Błędem byłoby całkowite lub częściowe uzależnienie polityki od kontekstu ekonomicznego, lecz również projekty wyższego rzędu, mające na celu służbę osobie ludzkiej oraz dobru wspólnemu, są nim uwarunkowane i muszą uwzględniać sprawy związane z posiadaniem, używaniem, rozdziałem i obiegiem dóbr doczesnych. Wszystkie te punkty zawierają w sobie wymiar etyczny, który jest przedmiotem zainteresowania również prezbiterów w świetle posługi, jaką powinni pełnić wobec człowieka i społeczeństwa zgodnie z misją otrzymaną od Chrystusa. Przekazał on bowiem naukę i sformułował przykazania, które rzuciły światło nie tylko na życie poszczególnych osób, lecz również całego społeczeństwa. W szczególności Jezus sformułował przykazanie wzajemnej miłości. Zakłada ono poszanowanie każdej osoby i jej praw. Zawiera reguły sprawiedliwości społecznej, których celem jest przyznanie każdej osobie tego, co się jej należy, oraz harmonijny rozdział dóbr doczesnych pomiędzy osoby, rodziny i grupy. Jezus podkreślił ponadto uniwersalizm miłości, przezwyciężającej różnice ras i narodów tworzących ludzkość. Można by powiedzieć, że nazywając siebie Synem Człowieczym, chciał również poprzez to określenie własnej tożsamości mesjańskiej uwydatnić, że jego dzieło jest przeznaczone dla każdego człowieka, bez dyskryminowania żadnych kategorii bądź języków, kultur, grup etnicznych i społecznych.
Głosząc pokój dla swoich uczniów i wszystkich ludzi, Jezus uczynił jego fundamentem przykazanie miłości braterskiej, solidarności i wzajemnej pomocy o uniwersalnym wymiarze. Jest rzeczą jasną, że dla Niego to właśnie było i jest celem oraz zasadą dobrej polityki. Jezus nie chciał jednak nigdy zaangażować się w jakiś ruch polityczny i udaremniał wszelkie próby włączenia go w kwestie i sprawy doczesne. Królestwo, które przyszedł założyć, nie jest z tego świata. Dlatego też tym, którzy chcieliby zająć stanowisko wobec władzy świeckiej, odpowiedział: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Narodowi hebrajskiemu, do którego należał i który kochał, nie obiecał nigdy wyzwolenia politycznego, oczekiwanego od Mesjasza przez wielu Żydów. Jezus utrzymywał, że przyszedł jako Syn Boży, by ludzkości żyjącej w niewoli grzechu ofiarować wyzwolenie duchowe i powołanie do Królestwa Bożego. I przyszedł, by służyć, a nie by mu służono. Utrzymywał też, że ci, którzy idą za nim, a zwłaszcza apostołowie, nie powinni myśleć o władzy doczesnej i o panowaniu nad narodami jak władcy ziemscy, lecz powinni być pokornymi sługami wszystkich, podobnie jak ich Pan i Nauczyciel. Z pewnością to duchowe wyzwolenie, które przyniósł Jezus, musiało mieć decydujące konsekwencje dla wszystkich dziedzin życia indywidualnego i społecznego, otwierając erę nowej koncepcji wartości człowieka osoby oraz stosunków między ludźmi, zgodnie z wymogami sprawiedliwości. Jednak nie na tym polegało bezpośrednie zaangażowanie Syna Bożego. Łatwo zrozumieć, że stan ubóstwa i wolności jest zgodny w najwyższym stopniu z misją kapłana będącego rzecznikiem Chrystusa w głoszeniu odkupienia ludzkiego i jego sługą, który stara się krzewić owoce tego odkupienia w każdej dziedzinie i sferze życia. Jak mówił synod biskupów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, prezbiterzy w jedności z całym Kościołem są zobowiązani do wyboru na miarę wszystkich swoich sił jasno określonej linii działania w zakresie obrony podstawowych praw człowieka, szerzenia integralnego rozwoju osoby, popierania sprawy pokoju i sprawiedliwości i posługiwania się środkami, oczywiście zawsze zgodnymi z Ewangelią. To wszystko odnosi się nie tylko do sfery indywidualnej, lecz również społecznej. Dlatego też niech prezbiterzy pomagają ludziom świeckim we właściwym formowaniu ich sumień. Powyższy tekst synodu ukazujący jedność prezbiterów i wszystkich członków Kościoła w służbie sprawiedliwości i pokoju pozwala zrozumieć, że stosunek prezbitera do działalności społecznej i politycznej nie jest identyczny ze stosunkiem człowieka świeckiego.
W sposób jeszcze bardziej jasny mówi o tym katechizm Kościoła katolickiego, w którym czytamy: Do pasterzy Kościoła nie należy bezpośrednie interweniowanie w układy polityczne i organizację życia społecznego. Zadanie to wchodzi w zakres powołania wiernych świeckich, którzy działają z własnej inicjatywy wraz z innymi współobywatelami. Chrześcijanin świecki powołany jest do bezpośredniego zaangażowania się w tę działalność i przyczyniania się do tego, by społeczeństwo kierowało się coraz bardziej zasadami Ewangelii. Kapłan, który naśladuje Chrystusa, jest bezpośrednio zaangażowany w szerzenie Królestwa Bożego. Podobnie jak Jezus, powinien zrezygnować z włączania się w aktywne uprawianie polityki, zwłaszcza wtedy, gdy wyraża ona interesy jednej grupy, co jest niemal nieuchronne. By pozostać człowiekiem wszystkich w duchu braterstwa oraz, o ile jest to akceptowane, człowiekiem ojcostwa duchowego. Oczywiście zdarzają się wyjątkowe przypadki osób, grup i sytuacji, kiedy może się wydawać stosowne, a nawet konieczne, przyjęcie funkcji pomocniczej i zastępczej w instytucjach publicznych, źle funkcjonujących lub nieukierunkowanych, by wesprzeć sprawę sprawiedliwości i pokoju. Na przestrzeni dziejów instytucje kościelne, również najwyższego szczebla, odegrały tę rolę, co z jednej strony wiązało się z pewnymi korzyściami, lecz z drugiej również z kłopotami i trudnościami. Opatrznościowym zbiegiem okoliczności współczesne trendy polityczne, konstytucjonalne i doktrynalne zmierzają w innym kierunku. Społeczność świecka zapewniła sobie stopniowo instytucje i środki, by wypełniać swoje zadania w sposób autonomiczny. Kościołowi pozostaje więc właściwe mu zadanie – głoszenie Ewangelii. Ogranicza się on do ofiarowania swojej współpracy w tym wszystkim, co odnosi się do dobra wspólnego, nie ubiegając się o funkcje o charakterze politycznym ani ich nie przyjmując. W tym świetle można lepiej zrozumieć ustalenia Synodu Biskupów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w sprawie stosunku kapłana do życia politycznego. Z pewnością zachowuje on prawo do osobistych poglądów politycznych oraz do korzystania zgodnie z sumieniem z prawa głosu. Jak mówi synod, w okolicznościach, w których uprawnione są różne opcje polityczne lub społeczne, prezbiterzy, podobnie jak wszyscy obywatele, mają prawo do własnych wyborów. Biorąc jednak pod uwagę fakt, że opcje polityczne jako takie mają ograniczony zakres i nie interpretują nigdy Ewangelii w formie całkowicie adekwatnej i trwałej, prezbiter jako świadek przyszłej rzeczywistości powinien zachować pewien dystans wobec jakiejkolwiek funkcji lub pasji politycznej.
W szczególności powinien pamiętać o tym, że partii politycznej nie można nigdy utożsamiać z prawdą Ewangelii, dlatego też żadna partia, w odróżnieniu od Ewangelii, nie może stać się nigdy przedmiotem absolutnego wyboru. Prezbiter powinien więc pamiętać o tej względności również wtedy, gdy obywatele wyznający wiarę chrześcijańską tworzą w sposób godny pochwały partie inspirujące się w sposób otwarty Ewangelią. Powinien starać się o to, by światło Chrystusa oświeciło także inne partie i grupy społeczne. Trzeba dodać, że prawo prezbitera do ujawniania własnych wyborów ograniczają wymogi jego posługi kapłańskiej. Również i to ograniczenie może stać się wymiarem ubóstwa, do praktykowania którego jest wezwany na wzór Chrystusa. Czasem musi bowiem powstrzymać się od korzystania ze swego prawa, by móc być skutecznym znakiem jedności i głosić Ewangelię w całej jej pełni. Tym bardziej powinien unikać ukazywania swojego wyboru jako jedynie słusznego, a w obrębie wspólnoty chrześcijańskiej powinien szanować dojrzałość ludzi świeckich. Co więcej, musi pomagać im w jej osiąganiu poprzez formację sumień. Zrobi wszystko, co możliwe, by nie przysparzać sobie wrogów na skutek zajmowania takich stanowisk w dziedzinie polityki, które pozbawiałyby go wiarygodności i powodowały oddalenie się wiernych powierzonych jego pasterskiej misji. Synod biskupów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku podkreśla zwłaszcza konieczność powstrzymania się prezbitera od czynnego udziału w działalności politycznej. Przyjęcie funkcji kierowniczej lub czynne angażowanie się na rzecz jakiejś partii politycznej powinno być wykluczone w przypadku każdego prezbitera, chyba że w konkretnych, nadzwyczajnych okolicznościach rzeczywiście domagać się tego będzie dobro wspólnoty. Powinien wtedy działać za zgodą biskupa, po zasięgnięciu opinii Rady Kapłańskiej i jeśli okaże się to konieczne, konferencji episkopatu. Istnieje więc możliwość odstępowania od prawa ogólnego. Jednak przypadki te usprawiedliwiają jedynie okoliczności nadzwyczajne i trzeba uzyskać wówczas odpowiednią zgodę. Prezbiterom, którzy wielkodusznie służąc ideałowi ewangelicznemu, czują potrzebę zaangażowania się w działalność polityczną, by przyczynić się skuteczniej do uzdrowienia życia politycznego i usuwać niesprawiedliwości, wyzysk i wszelkie formy ucisku, Kościół przypomina, że na tej drodze łatwo jest uwikłać się w stronnicze walki, co pociąga za sobą ryzyko współpracy nie tyle w budowaniu sprawiedliwszego świata, którego pragną, lecz w tworzeniu nowych i jeszcze gorszych form wyzysku ubogich. W każdym przypadku winni oni pamiętać, że dla tego rodzaju zaangażowania w działalność polityczną nie otrzymali ani misji, ani charyzmatu z wysoka.
Dlatego modlę się i proszę o modlitwę, by w prezbiterach wzrastała coraz bardziej wiara w znaczenie ich posłannictwa pasterskiego, również dla dobra społeczności, pośród której żyją. Oby potrafili uznać jego wagę, również w naszych czasach, i zrozumieć deklarację Synodu Biskupów z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, zgodnie z którą trzeba zawsze pamiętać o priorytecie specyficznej misji, która angażuje całą egzystencję prezbiterów, tak by przeżywając na nowo i z wielką ufnością sprawy odnoszące się do Boga, mogli skutecznie i radośnie zwiastować je ludziom, którzy na to właśnie czekają. Tak, pragnę i modlę się, by dziś i w przyszłości moi bracia kapłani w coraz większym stopniu otrzymywali dar duchowego pojmowania rzeczywistości, który również w zakresie polityki pozwoli im zrozumieć i podjąć drogę ubóstwa ukazaną przez Jezusa.
Ojcze nasz, w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas ode złego.